trzynastego sierpnia, tuż po godzinie dwudziestej drugiej, ciszę ulicy Staropogońskiej w Sosnowcu rozerwał potężny huk. W czteropiętrowym bloku doszło do gwałtownej eksplozji. Świadkowie mówią o scenach jak z filmu, huk, krzyki, ludzie wybiegający na klatkę schodową. Strażacy i policja pojawili się w kilka minut. W mieszkaniu, w którym doszło do wybuchu, ratownicy znaleźli ciało pięćdziesięcioletniego mężczyzny. czternaście osób zostało rannych, ewakuowano mieszkańców, część w piżamach, stojących na ulicy w szoku. Ogień ugaszono dopiero po północy, ale spokój nie wrócił, w powietrzu unosił się zapach spalenizny, a w oczach ludzi strach. Największa zagadka? W lokalu nie było podłączenia do gazu, co wyklucza najczęstszą przyczynę takich tragedii. Policja i straż badają każdy ślad, instalacje, materiały łatwopalne, ślady detonacji. Mieszkańcy chcą szybkich odpowiedzi. Jeśli to nie gaz, to co? Pytają. To dramat, który w kilka sekund zamienił zwykły wieczór w noc grozy i postawił pytanie,